Tomasz Adamek po już finałowej konferencji prasowej przed galą Polsat Boxing Night. Artur Szpilka wczoraj zdradził, przynajmniej on twierdzi, że zdradził, że będzie ważył na walce sto jeden sto dwa kilogramy. Do tej pory robił taką zasłonę dymną, że będzie ważył zdecydowanie więcej. Czy to jest dla ciebie jakieś zaskoczenie?
Dla mnie możesz ważyć dziewięćdziesiąt pięć, sto pięć, nie ma żadnego znaczenia. Najważniejsze, co wchodzi, wnosisz do ringu i co pokazujesz. Waga ciężka rządzi się innymi prawami. Waga to w ogóle nie ma, nie, nie gra roli, czy ważysz dwa kilo więcej, czy dwa kilo mniej. Dyspozycja danego dnia i jaki jesteś. Jeżeli jesteś sto procent, to pokazujesz, że, że potrafisz zrobić wszystko, oszukać przeciwnika i wygrać. No i taki też będę w sobotę.
Nie wiem, czy dzisiaj dobrze zrozumiałem twoje słowa na konferencji prasowej, ale popraw mnie, jeśli nie. Czy za, powiedziałeś, że za dziesięć lat mógłbyś wrócić do Polski i też pokonać Artura Szpilkę? On aż, aż, aż tak słabym pięściarzem w twoich oczach?
Tak. Znaczy nie, no ja, ja widzę swoje umiejętności, swoje możliwości i, i mówię, że, że w sobotniego wieczoru pokażę prawdziwy boks i pokażę, gdzie, gdzie jest kolega Artur.
Mhm.
Oczywiście jest boks, to jest boks, tutaj wszystko się może wydarzyć w ringu, zawsze taką bierzesz taką opcję pod, pod uwagę, ale ja wchodzę do ringu jako wielki wojownik i, i taki zejdę.
To jeszcze zapytam cię o jeden cytat. Twój przyjaciel powiedział, że mm, ty mu zdradziłeś, że boisz się tej walki, boisz się, że Artura w ringu zabijesz. To jest dobry cytat, czy trochę podkręcony?
Ale to ja, ja to gdzieś słyszałem, ale że to powiedział mój kolega właśnie, Stasiu, ale no Stasiu jest tych wariatuncie, on różne rzeczy mówi, ja to nie wiedziałem, ktoś mi mówił, że mhm. ale to jest Stasiu, jego trzeba poznać. To był oczywiście mój nauczyciel, z którego spotkałem po, po sześciu latach, którego używałem sali. Za to też jestem mu wdzięczny, znaczy siły do sali, do siłowni. A, a co tak naprawdę tam powiedział, dokładnie nie słuchałem, bo nie interesuję się tym. Ja wiem, co mam robić i to właśnie zrobię sobotniej nocy.
Czy nie jesteś aż tak pewny siebie, że twierdzisz, że boisz się, że aż, aż, aż go zabijesz w ringu?
Czy jesteśmy ludźmi, to jest też człowiek, ja nie mogę takich rzeczy brać pod uwagę, nie, nie mam takich myśli, no przecież to jest walka i to jest też szermierka na pięści. No ja wchodzę, by wygrać, nikomu nie zrobić krzywdy i o to się modlę, bo, bo przecież są przypadki różne w ringu i działy się i dzieją i, i oby mnie to nigdy nie spotkało, ani mojego przeciwnika, więc to jest sport. Tutaj musimy te rzeczy odróżnić, walkę uliczną, komuś zrobienia krzywdy od walki ringowej. No, w ringu pokazujesz serce do walki i talent, który masz. I ja tak zawsze do ringu z taką myślą i nadzieją wchodzę do ringu.
Zdradzisz, kto oprócz Rogera Bloodwortha będzie w twoim narożniku pracował w sobotę?
Jest, ja myślę, że kolega Irek przyjedzie, nam pomoże. Mamy, mieliśmy ostatni rok kariery amatorskiej, był w Knurowie trenerem moim i akurat też w Gilowicach często przebywa na, na obozach z juniorami, więc pomoże Rogerowi.
Mhm. Masz jakieś przes- przesądy, zwyczaje związane z tymi ostatnimi godzinami przed walką?
Spokój, jeszcze raz spokój. Pełen spokój. A to jest serducho mocne i wielki duch, duch Boży.